Dobrze, kochani. Gotowi? Do biegów? Jazda. Co się ze mną dzieje? Jejku. Jazda na rakietowych wrotkach jest trudniejsza niż myślałem. No dobrze, zasady są takie. Piłeczka musi być cały czas w ruchu. Tutaj, linia jest granicą. A jeśli piłeczka nam wypadnie, musimy zaśpiewać. Mała gwiazdka mrugana. Dobry pomysł, Pink. A jak zdobędziesz punkt, dostajesz naklejkę. A jak zdobędziesz dwa punkty, to możesz założyć błyszczące sombrero. No dobrze, zaczynamy grę. Co wy na to? Shiri, Problemiś i Ping w jednej drużynie, a ja z Clancym będziemy w drugiej. Tak będzie fair, bo Clancy we wszystkim jest najlepszy. Hmm. Ej, gdzie on w ogóle jest? Tu jestem. Um, no to jazda. <śleszy> Ping-pongowy wrzut w sam środek! Ej, dlaczego nie grasz? Bo widzisz... To dlatego, że... No bo moje... Moje wrotki, bo one... Według mnie mają za mało mocy. Dlaczego nie powiedziałeś? Zróbmy krótką przerwę. Wrócimy do was w mgnieniu oka.